Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a w dzisiejszym odcinku ponownie gramy w przepięknym świecie zrobionych przez pana Ziniaka, którego musimy powstrzymać, czyli po prostu w Saints Row czwóreczkę. Korzystając z okazji, w poprzednim odcinku, który jeszcze się wgrywa, zdobyłem kilka fajnych rzeczy, a przede wszystkim nieskończoność sprintu. Jak sami widzicie, pasek nie spada, a ja mogę biegać tyle, ile mi się tylko podoba. Pewnie byłbym ciągle mistrzem maratonu. Ale mniejsza z tym, moi drodzy widzowie. Wczor- wczoraj, fu, w ostatnim odcinku przede wszystkim dużo było misji pobocznych. Teraz, że one są nudne, robimy hop hop misje główne. E, tak więc w poprzednim odcinku...
I want to make sure you are paid for your aid in keeping my rift open, and to ensure you see that I am willing to help your cause.
O nie!
Paid how?
I have found new code which allows you to change the element of one of your powers.
You have a place I can test this?
Indeed I do.
A właśnie, w poprzednim odcinku... A, leć, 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 yeah! E, robiliśmy misje e, poboczne, w której nauczyliśmy się hakowania sklepów, co jest pff, debilne, bo ja już to robiłem dobre trzy godziny temu. No tak, tak więc troszeczkę tutaj ma gierka minusik właśnie przede wszystkim przez to, mm, że daje nam misję zrobienia czegoś, co już robiliśmy, a teoretycznie powinno być tak, że robimy misję i to odblokowujemy i wtedy dopiero to robimy. O, macie dowód następny, że ponownie mamy taką misję. Nie, mam tu iść, czy tak? A tu, dobra, to ja się pomyliłem, sorki. Teraz myślałem, że mam robić chaos kosmiczny, a jak widać mamy...
In order to use this element, you will need to manually alter your power.
O.
Manually?
Yes, I have created this tutorial message to explain how to do so.
Oh, well, that's handy.
Yy, F jeden. Dobra, mamy nową moc.
Now use your fire blast on those people. It will ignite anyone in the blast radius.
Boje!
Yeah, this would be great at a barbecue.
Ja. Na grilla ta. Kabum! Dobra, mamy nową moc, jak widać, ognistą.
On to the next!
Robi się ciekawie. I pff. No niestety się troszeczkę ładuje, ale krócej o wiele niż ta zamrażająca. To nie zmienia faktu, że i tak chyba pozostanę przy mocy zamrażającej, bo jest ciekawsza. Dobra, wszyscy? Nie, jeszcze jakiś pojazd. Kabum! Aha. Dzięki wybuchowi oni wypadają z pojazdów i się palą. No dobra, może być.
Straciliście.
More element types exist in this simulation for various powers, if you are able to find or create the code, that is.
Nie, lepiej nie śpiewać. Jeszcze taki kod.
Thanks for the help.
Aha.
It is not help, only repaying my debt. Now I will let you continue on your quest to find me the body you promised.
Obiecałem mu coś? No dobra, ale mamy nową moc. Jest dobrze, ja się, ja się cieszę, ja się cieszę. Jak najbardziej. Hop, kasa, P D, już mam dwudziesty szósty poziom, to, to jest naprawdę dużo, dobra, dobra, dobra. Te mocy to i tak, ja to tak używam rzadko, że nie wiem co. Dobra, zobaczmy, co się teraz stało. Nową misję mam wybrać, czy nowa wiadomość? Na bakier sprawą. Dobra, nowa misja. Tak więc dajemy czadu. Elektroniczna do diabła. Pomóż S I dostać się do symulacji. Okej. Właśnie przede wszystkim w dzisiejszym odcinku chciałem zrobić misje główne.
So the A I won't help me break into other simulations unless he gets a body.
What the?
So how do we get him one, Kinzie?
The Zin have almost everything in the simulation locked tight, but there is something you can use. A control and interface device.
Hey, great. Where do I find one?
You're in luck. The Zin have a bunch in transit right now.
Lecę, bo chcę. Nie, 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 nie dolecę, nie dolecę, nie do... Doleciałem. <laughs> Nie, nie czytałem właśnie dialogu, nie wiem, o co chodzi. No mniejsza z tym. Co tam jakieś dialogi kogoś obchodzą, jak ta gra jest taka wspaniała. Mimo że się biega typkiem jak w Soniku, jak to powiedział mój kolega. Jednak jest wspaniała. Kto zna Sonika? Łapka w górę. Stare, dobre czasy. Dobra, tu było moje stare mieszkanie, które ten Ziniak głupek zepsuł. Zniszczył, łagodnie mówiąc. Dobra.
The Zin are using C I Ds to bring a downed hotspot online. Once you have a C I D from them, get it to a safe spot and wipe its old programming so the A I can upload its personality into the new shell.
Aha. I tak to powinno wyglądać. Mamy misję, odblokowujemy jakąś, jakąś, jakiś dodatkowy mini quest i dopiero wtedy możemy go robić, a nie, że pierw mogę to robić i nagle misję mam zrobić, że mam robić to, co już robiłem.
Go back to that first hotspot you took down.
To jest bez sensu.
You can get a C I D there.
Simple smash and grab, huh?
Sure. Go with that. Just get one and take it to a safe spot. You don't want to deal with Zin while trying to hack that device.
Okej. Mamy zabrać jednego z seedów, ale pierw musimy udać się do hotspota, co znając życie będzie...
I'm curious, is there any way to get this A I a body in the real world too?
At this point, the A I is purely information. He's entirely digital. You could download him to your phone if you wanted. Why? Does he want a body?
Would you want to be stuck inside the simulation forever?
Good point. I'll check the ship for a suitable shell just in case.
What the? Ja już to odblokowałem.
Along with the C I Ds, Zin
Teraz wystarczy ich rozwalić. Józek, dawaj mi Chromvoida.
transporting a prototype for a contained Recursive feedback projector.
Kabum!
Kinzie, that sounds like complete bullshit, even coming from you.
Chyba kabum, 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 ka, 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 kabum.
<sighs> Imagine a gun that fires a bullet that bounces from one target to another, to another, to another, like a pinball racking up a billion points.
Tu wolę tylko porozwalać, bo sama ona powiedziała, że lepiej tych nie mieć na karku. Wiem, że gadam jak ona gada.
Oh.
Eee, nic nie czytam dialogu. Fucka.
Damn, I'm...
Eł. Dobra. La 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 la. Ukradnij Pink Power. A to co? Nożyczko gun?
Be careful not to damage all the C I Ds. I don't know when or if we'll get another chance to get one of these.
Yeah, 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 Kinzie, I got this.
Ale niecelne. I leci powoli jak nie wiem co. No co mi takie gów... Gu, gu, gówno.
Which C I D should I grab?
It doesn't matter. Just pick one.
Wybierz jednego, aha. Dawaj ten środkowy.
Oh, shit!
What did you do?
I touched it!
Well, touch it different next time.
<laughs> Dotykaj go inaczej. Jak go dotknąć, jak go dotknąć, what the fuck?
What the hell, Kinzie?
Don't pin this on me.
These things are broken.
Następny.
Don't you blow up on me.
O! Chyba go mam.
Yes!
Oh yeah!
Finally. Quick, get to a safe spot so you can crack it open.
I, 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 idź na dach. Mam własnego peta, ale bajer.
How far away do I need to be?
Just away from the Zin. Pick someplace they won't find you.
How long is this whole thing gonna take?
I won't know until I crack open the device and see how it ticks.
Haja, dobra, już jesteśmy.
All right, this spot looks good.
Keep an eye out while I work on this.
Jak on ma ten, to dodam C post.
I guarantee the Zin have a way of finding these devices remotely.
Shit, they found us.
Don't let them take the C I D!
Work fast.
Ajajajajajajaj, nie robi się miło, nie robi się miło, nie robi się miło, nie robi się miło. Eee, już mam tą piosenkę dziesięć godzin, będzie dzisiaj lub jutro włączona, włączona, dodana na kanał. What the? Dobra. Nie możecie mieć Sida, to jest mój super piesek.
Yeah, good.
Nazwę go Reksio. Eee. Gdzie e, e, te gnidy są? Gdzieś tam są na dole, gdzie te gnidy są? Zabiłem go na mole. Nie, nie zabijecie mojego Cida. Ja mam super pojazd. Kabum się nazywa. Dobra. Jakoś nie mogę dzisiaj się wyszaleć. O, ja chcę więcej emocji w tej grze. Durna policja, ty tu nie masz nic do roboty. Jak nigdzie indziej w świecie. Dobra. Bardzo ładny statek.
Oh, hey! I found the tracking device.
You done yet?
Would you like to take over? I could shoot aliens for a while.
Fair point.
Tutaj jak sami widzicie, grafika tego statku, jego błyski chromowanych części są przepięknie zrobione. Tylko, tylko, ale po co ty o tym gadasz? Bo nie mam o czym gadać, a wiecie, że ja lubię ciągle komentować.
Doesn't anyone... Kinzie, where are we at on this?
Almost done.
Jak prawie gotowy, jak on już... What the? Aż mi w grę lagło. Broń, ci, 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 ci. Ciekawe, czy będzie moim super petem.
Hold on.
Już prawie. Ostatni... Gincie. Oh yeah. Uda się? Czy to już koniec? Czy to już jest koniec?
Little bit more.
Jeszcze chwila. Trzy, dwa, jeden.
Okay, the C I D is cracked and clear for uploading. Inputting the A I code now.
Great. How long until the upload is complete?
fifty-five minutes.
fifty-five minutes? These things usually take like three to five tops.
Look, the connection in this area is slow. Get closer to a major connection point like a power plant, and this might go faster.
Why didn't we go there first?
Because a major connection point for the simulation is going to be heavily guarded.
Will Sid download faster?
Well, probably, but...
And we're taking this thing there.
Idziesz za mną? Jo, ziomuś, ale i tak wolę.
Once Sid's up and running, how long until we can use him to get my crew?
Well, assuming the A I wasn't lying, I don't see a reason why we shouldn't be able to get right to it. Speaking of which, who do you want to grab first? Pierce? Shaundi?
I, uh... I think we should get Matt.
Miller? Oh my god, why?
Hey, Matt turned himself around after Steelport. He joined M I six, helped us with Cyrus Temple, and, you know, he's useful-ish.
Useful?
You have a lot on your plate, Kinzie, with all this...
Czemu są durne tyle te, tych, jak się akurat zaczyna fajna nawalanka?
Or what's... I figured you could use the help.
I'm doing just fine without Matt Miller.
Mam ulepszone, tak więc bardzo szybko to się ładuje.
Two heads are better than one, Kinzie.
Jak co chyba sami widzicie.
Set it up. I'm here. I just need to clear these Zen out first.
Rozpocznij ściąganie. Dobra. Szybko, nie mam czasu pięćdziesięciu pięciu minut tu czekać.
Flip the switch and done.
Excellent.
How long now? Uh, Kin- Kinzie?
That's just part of the process.
Apparently the sweary part of the process.
Full download should only take about sixteen minutes.
Is there anything you can do to make it go faster?
I'll see what I can find. There might be additional access points we can use to increase the bandwidth.
<laughs> Pak, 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 pak. Chciałem nazwać odcinek Józek, <laughs> ale chyba nazwać.
I am awesome!
O nie, ostatnie dwie ejmo. Nie, papugo! Papugo! Nie teraz! Uciszyła się. Jest dobrze. Trzy, dwa, jeden. Kocham bazukę. Szybciej, Kinzie, znajdź coś, nie mam czasu piętnastu minut nim tu siedzieć. To będzie za długi odcinek i będzie mniej wyświetleń.
O, teraz z tej strony chodzą. Dobra, chodźcie tu. Nie, ja, ja tym nie potrafię grać. Nie, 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 pistolecik. O, o wiele lepiej. U, zapomniałem o tej mocy! Ładuj się, ładuj się, ładuj się! Oje. Walcie się! Ja paralizatorem, ja chciałem pistolet zwykły. What the? Fuck, nie trafiłem! Ej, trafiłem. Jakim cudem? Hehe, teraz we mnie nie trafią. La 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 la. trzy, dwa, jeden, super cios! Dobra.
So close.
Personality transfer at thirty-one percent.
Eee, szybciej.
I found an access point that can help speed this along. Get to it and activate it.
Dobra, mówisz masz.
Found it.
A!
And it's on.
There's a second access point out further.
Dobra, czyli muszę tam chyba dojść. Walić tych, po co ja mam ich zabijać? W Cida teraz nie walą, bo to są głupki. Widać, że Ziniaki to jest dosłownie duże A I.
I'm at the second one.
Jestem przy drugim, włączamy. Oni sobie walą, co mnie to obchodzi. Chociaż życie by się przydało. Shit.
All right, both the access points are online. How's the download?
Tylko, tylko, że też nubem. Wiem, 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 wiem. Józek, dawaj mi Chromvoida.
Much faster. Much, much too fast. Too fast! Sid is overloading.
Overloading?
Overheating! Get to him and cool him down!
Co? Czym? Mam na niego nasikać? Zamroź Cida. A! Czyli muszę F jeden, F jeden. O ja, mam mróz. Yep. Mogłem na niego nasikać.
Okay, okay, we're good. We're fine. I managed to throttle the connection a bit, so it should be much more stable now.
How long until the download's done?
Three minutes.
Aaaa!
Good. Should give me just enough time to fight up a
Nie da się dłużej. E, pfu, krócej. Jeden odcinek, jedna misja? Niedobrze.
few waves of sand.
Ale emocje są. Chociaż i takie trochę za mało. What the? Dobra.
Where did these murder bots come from?
Murder bots? Oh, wow.
Yeah, I'm having a bit of a stronger reaction.
Jak porzucę, jak nikogo nie porzucę, ziomuś.
Just like Johnny taught me.
Dobra. Nie ma tak jak Chromvoid. Co ja bym zrobił bez tego? Powiem szczerze, że to by była chyba wtedy najtrudniejsza gra świata. Nie, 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 nie bój się, nie bój się, T J, jeszcze dwie minutki i wytrzymasz. Już wolę, żeby się przeciążył.
Maybe we get Sid one of these murder bots instead.
Do you really want to give some rogue A I an exoskeleton equipped with a complement of weapons and a history of violence?
Pewnie!
Probably not.
Besides, I already found a real C I D body for him on the ship. So, you know, synchronicity.
Dobra.
Gdzie są następni wrogowie? Jeśli miał, nie miałbym tego Voida, to ja bym serio, tutaj by była masakra. Robić kilka misji. Bez tego pojazdu.
Oh my god, why does this hurt so much?
<laughs> Ojej, on żyje! On żyje! Frankenstein! O, nie mogę w niego strzelać. Come here.
Personality transfer at seventy-four percent.
Hihi, prawie sto! O nie, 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 nie.
Wait, is that it?
Dobra, jeszcze minuta, dwadzieścia pięć sekund. Oh yeah, X P leci jak na drożdżach. Stilgar, Stilgar, mówi się, że rośnie jak na drożdżach, a nie leci. Ja robię nowe słownictwo. To jest język Stilgarów. Stilgara. Stilgara.
Data bottleneck encountered.
What? Szybciej, szybciej. Ziomuś. Szybciej dochodzę. Tak tylko to był taki żart, to był żart, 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 żarcik. Fajerwerki! Fireworks! Da się do góry walnąć? Dobre. Dobra. Dobra, czterdzieści sekund.
It's full of stars.
Co jest pełne gwiazd? Niebo. A, walą we mnie. Ty gnido, masz. Dwa strzały i po tobie. Dobra. dwadzieścia sekund. Chyba jeszcze ostatnia fala tylko będzie. Mm. Ah.
The next.
Boom! Front shot. dziesięć sekund. Ej, ej, ej. Nikogo nie porzucam. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Nawet go nie drasnęli.
Download complete. All right, time to kill us some aliens.
Oh god, I'm gonna regret getting Sid a real body, aren't I?
Oh, Sid. We're gonna get along famously.
<laughs> O nie. Wiedziałem, że tu przyjdzie. Zielony?
Shit. This is just great.
Fuck.
Uh, <laughs> Kinzie?
Take him down and I should be able to transfer some of his powers to you.
Dobra. Jakich mocy? I czemu ten Sid nie atakuje? Chodź tu, ziomuś. Mam dla ciebie... Nie mam bazuki. Fuck. Chodź tu, chodź tu. Mordy, ile on ma życia? To będzie ciekawy odcinek. Bardzo ciekawy. Gdzie ten gnida? Po co on tam wlazł? I tak skacze wyżej od ciebie. What the? Walnąłem w niego przecież tym czymś. La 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 la.
Eł. Jakim cudem spadłem? What the? Uff. Robi się ciekawie. Aczkolwiek bardziej dla niego niż dla mnie. Chodź tu. O, headshot. O, headshot. O, headshot. O. Jakbym miał bazukę, to by było trochę fajniej. Niepotrzebnie amunicję traciłem. Chodź na dół, bo tam jest dla mnie łatwiej. La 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 la. I czemu ten seed mi nie pomaga? Ładuj tą strzelbę. Ty, ty, ty. Fuck! Super parku Tom, Steve Stilgar, Koksi, wy, Saint Row jest mistrzem, najlepszy wtedy. What's the? Eł, to nie było planowane. Ty gnido. Ta strzelba chyba nie jest najlepszym pomysłem. Spróbujemy noży, nożyco albo Optimgana! Przy dobrej muzyce od razu gra się lepiej. La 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 la. A, mogę nie przestawać. Minusem jest to, że to jest słabe. Dobra, próbujemy Ping Pong Powera, co wygląda jak nożyczki. Wal, wal. Fuck you, man. Fuck. O, zmaściłem, zmaściłem. A to gnida się. O ja, jeszcze tylko jeden strzał. O, nie trafiłem. Chodź tutaj, ty gnido, o, i walnę cię, zamrożę i jeszcze jeden strzał. I teraz quick time event i zabiję cię od środka i twoją moc ja wezmę. W, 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 X, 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 A, A. Jakie A? No wale A. Dam radę. Ale on jest mocny. Palce mnie bolą. Shit. Cholera. Moje palce. Tego się nie da zrobić. I co jest? No, czemu tego na wylot przebija? Zmieniam tą durną broń i podwójny P M biorę. Eł! Chodź tu. Lewy. Muszę się przygotować, to jest serio trudne. I...
Doświadczenie.
Better here than you.
No. Prawa ręka, to się dziwić. Mordę, trudno było.
Whoa, whoa, this is... Why is my brain on fire?
Mam telekinezę!
Welcome to being able to move things with your mind.
All right!
Telekineza, mam telekinezę. Oh yeah. Hot dog! Zajejoza. A ja wam pokażę telekinezę. O! Bajer.
There's a giant glass orb here, Kinzie.
A to tak się to rozwala.
Yeah, it has more clusters in it. Pick it up with your mind and smash it open.
Ej. Wracaj tu. Kurde, hot dog raczej nic nie zrobi. Hot dog! Oh yeah. Fajne to telekineza. Ty gnido.
Okay, now use that power to throw things at the warden and take down his shields.
A pierw, a mogę na niego rzucać rzeczy. Ała! Ej, telekineza na niego nie działa. Żeby rzucić czymś. Aha, to dobrze czytałem. Ha, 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 trz. Ej, nie mam broni. Ej, amunicję przez ciebie teraz. Szybko poszło.
Nice job. I'm sure you'll have plenty of chances to use it.
<laughs> No, masz rację, masz rację. Najlepsza moc, jaką chyba miałem, telekineza. Bajer. Możesz teraz podnosić, rzucać osobę. A, kocham to. Mhm. Nie wiem się, jak robić swoje supermoce. Aha. Wystarczy kliknąć tak. Aha, pomoże mi Cip, tak, dobra. I nowa brama. Nowa broń. Dużo nowości, dużo nowości i nowe osiągnięcie w Steamie. Bardzo fajnie. Robi się coraz bardziej ciekawie, jeśli mam być szczery. Pokażcie, czy mogę jadące samochody tym rzucać. Chodź tu. Nie! Posuń się. Eee. Kto będzie szybszy? Ja czy rzucony samochód? Eee, chyba on. <laughs> W locie można wziąć, ale bajer. Ba, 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 bajer. Dobra, moi drodzy widzowie, to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że się wam podobało jak najbardziej. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym, również wątkowo-fabularnym odcinku. Do zobaczenia. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, cześć! Wiem, że się powtarzam.